Pan Mocarny kropka M.
Siemano maneczko, z tej strony Pan Mocarny, a to kolejny odcinek na moim kanale. Ze mną jest Dynamix trzysta trzy.
Elo, ludki na parutki. <laughs> No dobra, taki żart. No, y, mocarz y, wspominał o mnie.
Jak wiecie.
Tak, wspominał o mnie. No i, i tak niespodziewanie przyszedł, y, przyszedłem tutaj i gram sobie. No, przyszedłem do niego wczoraj, spałem u, u mocarza w domu. Oczywiście w ludzkim domu. I umówiliśmy się, że nagramy odcinek.
No.
Ale jestem sam, y, tylko mocarz gra. Ale ja będę go wspierać. I, i wczoraj y, ja mu porobiłem kamienne itemy, zrobiłem mu jeszcze potem łóżeczko.
Tak, no wiesz.
I y, y, widzowie, piszcie w komentarzach, wielkie jest pytanie, y, czy chcecie, y, żeby mocarz y, do squidów pobiegł i z, zabił jednego squida, znaczy popłynął do squidów, y, zabił, squi, y, zabił y, squida, żeby miał pamiętnik. Tak, y, dobra. Y, ja to rozwaliłem, ja to. Y, ja jeszcze pozbierałem y, troszkę te, ja jeszcze troszkę tego pozbierałem. Y, tak, to ja pozbierałem to zboże.
E, tylko Dynamix chyba o jednym zapomniał.
Jej.
Na górze został jeszcze jeden płotek.
Co? Nie no, bo jeszcze gdy nie, gdy nie widzieliście, to, to było, to było takie śmieszne. What the...
Patrzcie.
Yes.
Ja tu zbieram, a ty zostawiasz płotki.
Dobra.
Ty to jesteś jednak zbieracz.
Nie mów tego, co ja mówiłem w szkole.
Nie umiesz zbierać płotków?
Potków? Jezus, potków nie umiem zbierać.
Umiem zbierać płotki, ale płotków.
Płotki umiem zbierać, mocarz. No to ja dynamiksio.
Dynamiksio chyba zaraz... Chyba zaraz nadchodzi noc. A nie, chyba nie.
O Jezus.
<gasps> Świecę!
No mocarz, mocarz chce mieć świecę. Mo- Dobra, wracaj do domu. Wracaj do domu.
Poczekaj! Daj mi zebrać!
No. <laughs>
Wiesz, co to znaczy zebrać?
Tak.
Żebrak.
No to właśnie, żebrze o was łapki, przepraszam.
Żebrze.
Ja tak zawsze mam. Ja...
Czy Dynamix żebrze?
A niedługo, niedługo, ludzie, niedługo wystartuje mój kanał. No, więc liczcie na mnie, a zobaczycie wiele odcinków. Zobaczycie. A jak ktoś we mnie nie wierzy, to zobaczy.
Tylko ta wioska jest trochę mała. Jak uważasz, Dynamiksio?
Najmniejsza wioska na świecie. Nie, największa, najmniejsza to by była... I takie, i takie nagle z buta wjeżdża Phone Guy z F N A F.
Tak?
No bo chyba parę osób wie, co to jest F N A F. Piszcie w komentarzach, czy wiecie.
Wszyscy nawet wiedzą.
No, może nie wszyscy.
Chicken.
Dobra. Nietoper niestety miał przyjść, ale niestety go nie było. Ty zjadłeś zgniłe mięso.
Ech.
Znaczy nie, zjadłeś chickena. Zjadłeś e, tego surowego chickena, a, jak, a możliwe, że jak zjesz surowego chickena, to, y, mo, to możliwe, że się zatrujesz.
Żegnaj życie.
Ale nie, po prostu pasek głodu będzie ci troszkę szybciej spadać. O, już nie. Więc musisz zawsze piec kurczaka. Dobra, mocarz?
Dobra.
Ej, czekaj, sprawdź, czy tam jest jakieś tajemnicze przejście, bo wiesz... Czas...
Lepiej nie, lepiej nie, lepiej nie.
Bierz powietrze i zanurkuj.
Poczekaj, najpierw muszę zjeść.
Daj mi to, daj mi to.
Poczekaj!
Czekaj, zajmę się tym. Ja też bym chciał trochę pograć na twoim serwerze.
Naprawdę. Wiem, Dynamiksio, za chwilę sobie pograsz.
Dobra.
Wiesz, ile kilofy na, mają na... A, przecież zapomniałam. Kompletnie zapomniałam o zjedzeniu chlebka.
No bo ja też zrobiłem dla ciebie chlebek. A kiedy robisz farmę?
Za chwilkę. Już wracam właśnie do domku. Z...
No, a no to dasz mi? Dasz mi teraz?
Poczekaj.
Eee, obraziłem.
Farmusie ja robię.
No to ja chcę ci zrobić farmę. Daj mi.
Mam...
Daj mi.
Mam sadzony. Eno. Ale ja chcę tylko.
No to, dobra, teraz ja mam.
Ale dobra.
Oto jest i skin mocarza.
Pokazuje mi się tutaj o rogu
Yy, poczekaj, poczekaj. Yy, dobra.
mod Dynamiksa.
Czekajcie, zaraz, zaraz wrócę. Yy, pilnuj, pilnuj, yy, ale nie idź, nie idź. Albo wracaj do domku, ale nic nie rób.
E, to chociaż jest mój odcinek, ale nie jesteś na nim. Przecież jesteś u mnie gościem. Honorowym gościem.
Dobra, mogę, mogę, mogę. Ja, ci, ja się zajmę twoją farmą. Przecież patrz, ja, ma, ja mam na przykład Minecraft na tablet, Pocket Edition.
Tak, właśnie miałaś na komputer ściągnięty.
Tak. No, umo, y, no tak, ale nie u rodziców. Dobra. I, a poza tym po co tutaj idę? Nie mam dlatego.
Możesz mi zjeść ten chlebek?
Czekaj, szukam. Dobra.
Poszyję go już.
Juhu. Serduszka nie spadają. Ale fajnie.
Dobra.
Tylko żaden... A dobra.
Pozbieramy sobie dirta.
Wiem, żeby urósł, a my na motyką swoją...
Poza tym wiesz, że jak zabijemy szkielety, mamy mączkę kostną.
Przecież ja to wiem.
No sorry. Sorry, poniosłem. Ale patrz, wtedy będziemy mogli przyspieszać naszą farmę. B. B! Nie, no, no nie. No.
W kolejnym odcinku chciałem wam powiedzieć, że poszukamy redstone'a.
No. Potrzebujemy najpierw żelaza.
Przecież ja to wiem. Żelazo jest nam potrzebne w sumie do, wiecie, budowania, ale niestety koń-, już kończymy, widzowie.
Czekajcie, widzowie. Czekajcie.
Zrobimy tę farmę poza odcinkiem.
No już zaraz, już zaraz kończymy. Już ją, już ją zaraz kończymy. Już koń... Niestety taki kru... Jezus, dobra. Niestety taki...
Krótki odcinek.
Tak, ale jeszcze chwilka.
Nam się przyda.
Tak.
No nie. No.
Chwilka, chwilka, widzowie.
Nie tutaj.
Zrobimy tutaj farmę, bo tutaj jest blisko woda.
Nie, nie trzeba wody. Wiesz, jak sobie zrobiłem automatyczną farmę? Jak, jak znajdę żel-, trzy żelaza, zrobię wiaderko, napchnę, zrobię taką dziureczkę, wpchnę tam, położę, że w farmie taką dziurkę, do której wleję wodę pod... i tak sobie zrobię.
Dobra, poczekajcie, widzowie. Zaraz oczywiście, no niestety wybaczcie nam, że taki krótki odcinek. No ale...
Siedmiominutowy, powiedziałbym.
No tak chyba. Yy, yy, zaraz, czekajcie. Dobra, ja już sieję nasionka. Czyli, że zaraz... A nie, przecież najpierw muszę to zasadzić.
Tylko że nasionka miały być koło mojego domu.
Ale tak to będziesz... Ale, ale nie muszą być przecież, patrz. Ale będziemy mieli taką dużą farmę mocarz. Patrz, patrz.
Będziemy mieli to mój serwer. Ale dobra.
No, ale, ale przecież mnie zaprosiłeś, powiedziałeś, że jestem honorowym gościem.
Wiem!
Jezus. Przepraszam, widzowie.
Widzowie, bardzo przepraszam za ten odcinek. Pomyliłem się z wszystkimi słowami. Nie wiem teraz, co ja mam powiedzieć na temat odcinka. I żegnajcie.
Czek- no to czekajcie. No to...
Zrobimy jeszcze taki pożegnalny trik. Znacie taki? Daj.
Dobra, e, już.
No więc daj.
Koń... Dobra, proszę. No, to widzowie.
Miło było. Może, może się zobaczymy na następnym odcinku. No to
Pa, pa! Pa, pa!
pa, pa. Życzę wam miłego ob-, znaczy tak, tak, dnia, dnia, tak, tak.
Miłego dnia. Oglądania też. Dziękujemy.
Znaczy obejrzyj, ale pozdrówcie swoich przyjaciół.
No właśnie.
No to pa.
Pa.
Pan Mocarny kropka M.